No witam Cię, człowieku, dzisiaj losujemy skiny z dwóch odcinków, z tego i z tego, więc zobaczmy, kto wygrywa pierwszy. Dzisiaj też będziesz miał skina do wygrania. W tym odcinku jest ten AK Slate do wygrania. Trzeba było napisać w komentarzu, czy miałeś kiedykolwiek rękawiczki i które rękawiczki z tam podanych w odcinku Ci się najbardziej podobały, więc zobaczmy, kto skinka z tego odcinka wygrywa. Oliwier Karol, nigdy nie miałem rękawic, abym chciał Pandory. No i dobra, wygrywasz skina, dobry komentarz napisałeś. Napisz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądasz filmy na bieżąco. Jeśli zauważę twój komentarz, od razu skinka do Ciebie przesyłam. Zresztą tak jak ma to miejsce co odcinek, tutaj chłopaki dostają skiny. Z drugiego odcinka natomiast był ten Famas. Dzisiaj troszkę dłuższe losowanie, bo dwa filmy. I tutaj trzeba było napisać w komentarzu, jakie skrzynki wolisz otwierać i która MK jest najładniejsza, też była pokazana w filmie. Więc zobaczmy, tutaj sobie odpalę w drugiej karcie. Tutaj tą stronę, dobra, sprawdźmy. I tutaj Neox, oglądałem to na żywo na G4 te bitwy, kibicowałem. Tak, Hot Rod. Chyba jest dobre hasło, ale jeszcze sprawdzę, poczekajcie. Tak, to jest dobre hasło, sprawdziłem tutaj, jakie było, więc Neox również napisz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Wygraliście, chłopaki, po skinie, jeden do Kałacha, jeden do Famasa, a ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać tego skina, który teraz się pokazuje na ekranie, wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem tego kanału i oczywiście komentarz, który będzie w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na najlepszej stronie, czyli na g4skins. Jestem oczywiście tutaj razem z Tobą, żeby dzisiaj przetestować jedną z fajniejszych skrzynek na stronie, co za tym idzie też bardziej ryzykownych, mianowicie Big Bullets. Zanim to oczywiście przypominam Ci najlepszy kodzik na stronie g4skins Santi7, daje Ci 5% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, a sama strona jest tylko i wyłącznie przeznaczona dla osób pełnoletnich. Na moment nagrywania tego filmu aż 10% do depozytu przy niektórych formach płatności właśnie z kodzikiem Santi7. Dzisiaj właśnie Big Baller <clears throat> i postanowiłem, że tak, bitewki, skrzynia Big Baller, bitwa, skrzynia Big Baller, bitwa, skrzynia Big Baller. Czyli tak, Big Baller na trzech graczy na trybie zwykłym. Zobaczymy, co poleci. Jak poleci profit, zostawiamy, w sensie jak poleci profit. Jeśli wygramy bitwę, skiny zostawiamy do skarbonki, do sakiewki <laughs> i robimy kolejną bitwę, również jednego Big Ballera. Zobaczmy, jak pierwsza. Niestety nie dla nas. No są tutaj naprawdę mega drogie skiny. Co prawda szansa na ich trafienie jest realna i często zdarzało się, że z tego Big Ballsa leciały takie potężne skiny, że głowa mała. No ale może być różnie w dzisiejszym odcinku, także zostaw łapeczkę w górę na zachętę dla mnie. Zostaw suba z dzwonem, jeśli nie masz. Dzwon musi wisieć. Wiadomo, że musi. Niestety słabe skiny poleciały. Wygrywamy, ale to z dwóch koła to wiesz, jak to jest. Wiesz, jak to wygląda. No wygląda tak, że nie za bardzo jestem zadowolony z tej wygranej, tak?
Także zostaw sobie suba, warto, warto, warto. Jeśli chcesz więcej na przykład odcinków z G4, na przykład takich challenge'owych, od stówki do kosy. O kurde, wajsiki, pięknie, wygrywamy pierwszą bitewkę. Zwracają się te dwie poprzednie w sumie, więc całkiem nieźle. Jeśli chcesz takich właśnie więcej odcinków, na przykład od stówki do kosy, od 50 zł do czegoś, od 200 zł do czegoś, często robię takie filmy na drugim kanale, na którym cię jeszcze nie ma, więc serdecznie cię tam zapraszam. Tam też co odcinek rozdaję skina i są odcinki co 2 dni. Więc wpadaj, Santiago CS, powinieneś mieć link w opisie kanału lub tego filmu, więc sobie sprawdzaj. <clears throat> Kolejna skrzynia Big Bullets, niestety no, nie zaskakuje dobrymi skinami. Jeszcze w zasadzie mamy, nie licząc tej, to jeszcze 4 próby, tak? Pewnie coś jeszcze zagramy za to, co tutaj nam wydropi. Fajnie byłoby jeszcze, żeby chociaż jedna albo dwie bitwy były takie fajnie profitowe i żebyśmy oczywiście wygrali taką bitewkę. Tutaj niestety kaplica znów. Kaplica, kaplica. No ale to tak jak mówię, dość ryzykowna skrzynia. Głównie interesują mnie te itemy w tej skrzyni szczerze, powyżej 10 koła mnie interesują te skiny. No bo jednak jedna bitwa może zmienić wszystko, tak? <clears throat> Lecimy z kolejnym Big Bolcem. I szkoda, że to nie jest tryb underdog. Mogłem raz zmienić. Mogłem postawić na underdoga, nie zrobiłem tego. Mój błąd, mój błąd, bo byłoby fantastycznie z takimi rękawicami flexować się na dzielni. No, bywa różnie, tak? Bywa różnie. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, tylko czekaj, zobaczymy, co poleci. Niestety nic. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz proszę w komentarzu, gdzie byłeś w te wakacje. Możesz napisać kraj, jeśli byłeś za granicą. Jeśli nigdzie nie byłeś, to napisz, że nigdzie nie byłeś. <laughs> No ale szkoda, że nigdzie nie byłeś. Ja byłem na Teneryfie i było naprawdę fajnie. Planuję jakąś kolejną podróż, ale za bardzo nie mam czasu. Nie mam czasu za bardzo. X-ray kolejny. Przypał, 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 przypał. Bo jak na razie jedna bitewka wygrana. W sumie dwie wygrane, ale jedna z takim mocniejszym skinem. Zobaczymy, jak ta się potoczy. No szkoda, że tego underdoga nie grałem, bo tak to byłoby naprawdę wspaniale. Od początku jakbyśmy zdecydowali się na tryb underdog, a nie zwykły, byłoby znacznie lepiej. Tutaj niestety nic. No cóż, ja sobie zrobię kolejną bitewkę. Sprzedam te glovesy, które tutaj mam. Sprzedam tutaj to wszystko. No i mamy jeszcze na 3 bitewki. Może się akurat los nas uśmiechnie. Dołącza bot Czadzik, bot Henry i bot Santiago oczywiście. <clears throat> Big Baller. O i mag dla środkowego. Nie wiem, czy na mój budżet to nie bardziej wypadałoby otwierać inną skrzynię, ale właśnie tego Big Ballsa chciałem sobie przetestować dziś. I lecimy z bitewką. O, mamy bajonecika. Czy to jest, no to jest zwrotka jedynie tej skrzyni. Więc no tak niby spoko, niby bez szału. Bywa różnie, tak? Bywa różnie. No Big Baller to jest jedna z tych pierwszych, droższych skrzyń, która zawitała na G4 po dodaniu trybu bitew. To było dawno temu. Ja takie czasy pamiętam, bo siedzę tutaj już bardzo długo z tobą. Wygrywamy to co? Nie wygrywamy tego! Ja pierdzielę, stówka różnicy nawet nie. 7 dyszek. Przypał. Przypał, szkoda tej bitewki. <clears throat> Także Big Baller jest taką skrzynią dość starą, jako pierwsza droższa skrzynia. Ja ją pamiętam, że była dodana, więc wspomnienia wracają. I naprawdę była przeze mnie mega lubiana. Często te drogie skiny leciały, zresztą na streamach też często leciały, bo często dodaję tą skrzynię na przykład jakąś jedną sztukę do bitwy. Często też wspólnie tworzymy bitwę i wy podpowiadacie, żeby taką skrzynię dodać. No ale jak widzicie, dzisiaj wypadła bardzo średnio. Niestety na moją niekorzyść. No bywa różnie. Życzę Ci dużo lepszego szczęścia na G4 niż ja miałem na dzisiejszym odcinku. Oczywiście jeszcze nie kończymy tego odcinka. Zrobię sobie jeszcze jedną bitewkę za to, co mi zostało. Mianowicie zrobię też droższe skrzynki. Na przykład dajmy Slaksika. <laughs> Dajmy mu szansę, dajmy mu szansę. Czy tak mnie stać? Tak mnie nie stać, więc zróbmy sobie tak i na przykład, czekaj. O, no i kurczę, aż tak pasuje, pasuje aż tak. Na trzy osoby na trybie zwykłym. Tak samo jak zaczynaliśmy, tak samo też kończymy. Każda dzisiejsza bitwa była na trzech graczy na trybie normalnym. Czy to było dobre rozwiązanie? No możesz sobie odpowiedzieć sam na to pytanie. Sprawdźmy, czy tutaj poleci jakaś kosa, żeby delikatnie się odkuć. Leci uspik za 500. Nie, za 300, sorry. Nie, pomyliłem uspy, pomyliłem uspy. No tutaj nożyk by się przydał, nożyk, co? Poleć, poleć, poleć nożyk. No dzisiaj chyba pechowy odcinek. Dzisiaj chyba pechowy. <laughs> Wulkanik za 900. Brakuje nam sporo do pierwszego miejsca. I czy to się zmieni po ostatniej skrzyni? Niestety nie. No dzisiaj pechowy odcinek. Big Bolec niestety zawiódł. Niestety Big Bolec zawiódł. Oczywiście pamiętaj, żeby grać rozważnie i z głową, a także żeby używać sobie kodu promocyjnego Santi7. 5% wtedy więcej masz do każdego ewentualnego depozytu i skrzynkę na start Milspec dla nowych osób. Także jak widzisz, nie zawsze to szczęście dopisuje. Jeśli dotrwałeś do końca i chcesz wygrać skina z odcinka, napisz jeszcze na samym końcu twojego komentarza przypał 7. Przypał i siódemka na końcu. No to jest taki znak rozpoznawczy, kiedy nie mamy farta. Często takie hasło się pojawia właśnie w moją stronę. No nic, ja Ci serdecznie dziękuję za dzisiejszy wspólny opening, wspólnie spędzony czas. Życzę Ci również miłego dnia lub miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądasz. Trzymaj się, do jutra, na razie, cześć.